Szanowni Państwo, drodzy mieszkańcy naszego miasta, dziękuję mediom za przybycie na krótki briefing prasowy. Briefing dotyczy utworzenia Komitetu Wyborców Mariusza Chrzanowskiego. Otrzymaliśmy już postanowienie komisarza wyborczego, które mam przy sobie, dotyczące przyjęcia zawiadomienia o utworzeniu Komitetu Wyborczego Wyborców pod nazwą Komitet Wyborczy Wyborców Mariusza Chrzanowskiego. W związku z tym możemy już oficjalnie podejmować działania związane z wyborami samorządowymi. Tak jak Państwo widzicie, są wśród nas kandydaci do rad miejskich, są wolontariusze, są osoby, które są zaangażowane w działalność naszego miasta. Znacie Państwo te osoby. Są to osoby, tak jak widzicie, z różnych środowisk. Są wśród nas osoby działające dla młodzieży, są osoby działające dla seniorów, są przedstawiciele też różnych zawodów, nauczyciele, przedsiębiorcy, sportowcy. Czyli taka, jaka jest nasza Łomża. Łomża, w której mieszkają mieszkańcy o różnych poglądach, mieszkańcy, którzy mają też wiele wizji, pomysłów i my jesteśmy przedstawicielami naszego lokalnego społeczeństwa, naszego miasta. Chcemy podejmować inicjatywy, chcemy podejmować działania. Tak jak Państwo widzicie, w ciągu ostatnich lat udało nam się zrealizować już szereg ważnych działań, szereg inwestycji. Mamy oczywiście pomysły na kolejne działania, kolejne niezwykle ważne inicjatywy społeczne, ale żeby te inicjatywy mogły być urealnione, do tego też potrzeba ludzi kreatywnych, ludzi, dla których na pierwszym miejscu jest miasto Łomża i taką też ideą się kierujemy i chcemy też rozmawiać w taki sposób z mieszkańcami naszego miasta. Tak jak Państwo widzicie, są wśród nas już osoby, które rozpoczęły z dniem dzisiejszym zbieranie podpisów poparcia dla naszego komitetu, gdyż będziemy wystawiać oczywiście Kandydatów w czterech okręgach wyborczych. Już są zbierane pierwsze podpisy. W ciągu najbliższych dni będziecie, drodzy mieszkańcy, mogli spotkać naszych wolontariuszy, naszych przedstawicieli, którzy będą kandydować do Rady Miejskiej, którzy będą zbierali podpisy. Zachęcamy oczywiście do popierania osób, które będą zbierały te podpisy w imieniu właśnie też kandydatów do rad, do poszczególnych okręgów, gdyż będziemy chcieli jak najszybciej też zarejestrować listy kandydatów do rad. I też mój apel taki do mieszkańców naszego miasta, do wolontariuszy, którzy chcą też pomóc nam w zbieraniu tych podpisów. Taka możliwość też będzie, bo jesteśmy miastem, które jest otwarte na różnego rodzaju inicjatywy. Przez lata moja działalność skupiała się wokół też różnego rodzaju konsultacji, czy to z radami społecznymi, które w ostatnim czasie zostały uruchomione. Również będą kolejne rady, chociażby Rada Kobiet 8 marca, która zostanie powołana. My jako komitet wyborczy wsłuchujemy się w głos mieszkańców. W związku z tym z jednej strony też prosimy o pomoc, a z drugiej strony też wsłuchujemy się w to, co mówią nasi mieszkańcy, więc wszelkie pomysły, wszelkie kreatywne rozwiązania, które Państwo chcielibyście też w naszym mieście uruchomić, przedstawić. Zachęcamy też do podzielenia się tą informacją. Został już uruchomiony mail, też taki krótki komunikat wyślemy do mediów. Mam nadzieję, że media też umieszczą tę informację, na jaki mail takie właśnie pomysły będziecie mogli Państwo przedstawiać. I oczywiście też, jeżeli Państwo będziecie chcieli, to też dysponujemy, wyślemy mailem listę poparcia dla naszych kandydatów, gdzie będziecie mogli Państwo też aktywnie się włączyć w działalność naszego komitetu. Tak jak Państwo widzicie, jest nas dużo, mamy siłę, mamy chęć do tego, żeby działać dla naszej małej ojczyzny, dla naszego miasta. Dzisiaj jest taki moment, kiedy w taki krótki sposób mówimy naszym mieszkańcom, że rozpoczynamy zbieranie podpisów. Oczywiście będą też kolejne spotkania, kolejne briefingi, na których też będziemy Państwu mówić o szczegółach naszego programu. Dziękuję.